Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. Dzisiaj kilka słów na temat początkowego, ale także późniejszego okresu amerykańskiej ofensywy powietrznej przeciwko Wietnamowi Północnemu. Dzisiaj będziemy zajmowali się głównie wykorzystaniem samolotów bombowych B-52 i troszeczkę sobie o tym opowiemy. Oczywiście ten materiał nie wyczerpie całego tematu, dlatego też będę skupiał się głównie na tym początkowym okresie, natomiast o tym końcowym też kilka słów powiem, natomiast proszę nie traktować tego jako zamkniętego działu, zamkniętego wątku. Samolot B-52 od lat pozostaje jednym z najważniejszych bombowców wykorzystywanych przez amerykańskie lotnictwo wojskowe i był takim samolotem także w czasach zimnej wojny. De facto debiutem bojowym samolotów tego typu była operacja Rolling Thunder, która potwierdziła to, co było wiadomo już po zakończeniu II wojny światowej. Otóż nie da się tak po prostu wybombardować jakiegoś państwa z wojny, a już zwłaszcza Wietnamczyków, którzy byli przyzwyczajeni do życia w niewygodach. Generalnie podczas działań bojowych na terenie Wietnamu Amerykanie korzystali zarówno z jednostek lotnictwa taktycznego, jak również z bombowców strategicznych. Działania prowadzone przez lotnictwo taktyczne, m.in. z wykorzystaniem samolotów takich jak F-4 w różnych wersjach i odmianach, w tym także w wersji morskiej, jak również F-105 i A-4E czy A-6, zostaną wspomniane przy innej okazji, a dzisiaj chciałbym najwięcej powiedzieć o Stratofortessach, które zostały po raz pierwszy wykorzystane przez amerykańskie lotnictwo wojskowe nad Wietnamem w 1965 roku. Wówczas to amerykańskie lotnictwo bombowe otrzymało rozkaz przeprowadzenia uderzenia bombowego na stanowiska zajmowane przez siły Narodowego Frontu Wyzwolenia Wietnamu, które znajdowały się kilkadziesiąt kilometrów od Saigonu. Do przeprowadzenia wspomnianego zadania bojowego skierowana została niezbyt liczna grupa samolotów bombowych złożona z 27 B-52, których załogi otrzymały rozkaz przeprowadzenia bombardowania wspomnianego rejonu z dość dużego pułapu. Amerykanie mieli wówczas dokonać zrzutu 450 ton bomb na obszar o powierzchni 5 km2. Od tego czasu samoloty B-52 zaczęły dokonywać regularnych nalotów na różne cele położone głównie na terenie Wietnamu Południowego, które były kontrolowane przez oddziały podporządkowane organizacyjnie Narodowemu Frontowi Wyzwolenia Wietnamu, czyli były to różne siły partyzanckie, tak zwany Wietmin. W działaniach tych początkowo wykorzystywano głównie samoloty, które stacjonowały na terenie amerykańskiej bazy lotniczej Guam, gdzie potężne amerykańskie bombowce znajdowały się poza zasięgiem ewentualnych dywersantów czy partyzantów, którzy na terenie całych dawnych Indochin podejmowali liczne próby zaatakowania lotnisk wykorzystywanych przez Amerykanów i często odnosili na tym polu pewne sukcesy.
Wiele tych prób było uwieńczonych powodzeniem, co wynikało z jednej strony z braków w personelu wojskowym wśród Amerykanów, którzy musieli kierować swoich ludzi do wykonywania innych zadań, a także wynikało to z tego, że w pierwszym okresie prowadzenia działań bojowych na terenie Wietnamu i Indochin brakowało tych baz i te bazy były generalnie rzecz biorąc dość napchane sprzętem, co ułatwiało zadanie partyzantom, którzy ostrzeliwali je na przykład z różnego rodzaju improwizowanych moździerzy. Korzystanie z bazy Anderson położonej na wyspie Guam było bezpieczniejsze, ale stwarzało wiele nowych problemów. W pierwszym rzędzie trzeba tutaj wspomnieć o konieczności pokonania dość dużego dystansu pomiędzy miejscem stacjonowania bombowców a obszarem prowadzenia działań bojowych. Oprócz tego Amerykanie musieli znaleźć sobie jakieś nowe bazy, które byłyby bliżej, co pozwoliłoby na wykorzystanie większej ilości bombowców. W listopadzie 1966 roku wyspa Guam nadal pozostawała główną bazą amerykańskich samolotów bombowych B-52, do których dołączyło w tym czasie około 20 nowych samolotów, które sprowadzono ze Stanów Zjednoczonych do prowadzenia operacji bojowych nad Wietnamem. W miarę upływu czasu grupy bojowe złożone z samolotów B-52 prowadziły działania w coraz większej liczbie. I tak początkowo bombowce działały w grupach liczących od 9 do 30 samolotów. Najczęściej amerykańskie wyprawy leciały w szyku opisywanym przez historyków lotnictwa jako kolumna kluczy. W skład każdego klucza wchodziły 3 samoloty bombowe, które ustawiały się tak, by wchodzić nad cel w niewielkich odstępach czasowych. Zdaniem niektórych krajowych autorów z okresu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej całe bombardowanie przeprowadzone przez zgrupowanie amerykańskich bombowców B-52 miało na terenie Wietnamu trwać od 5 do 10 minut, przy czym zrzut ładunku bojowego przez bombowce miał następować w momencie, gdy samoloty znajdowały się na wysokości między 7 a 12 tysięcy metrów. No ale to nie zawsze się potwierdza z tym, co możemy przeczytać w nowszych opracowaniach. Amerykanie wskazywali, że podczas każdego z takich nalotów byli w stanie zrzucić od 150 do 500 ton bomb, w zależności od tego, ile samolotów brało udział w podobnym uderzeniu. W początkowym okresie działań bojowych nad Wietnamem jeden B-52 był w stanie zabrać na pokład 17 ton bomb. Ładunek bojowy przedstawiał się w takich warunkach w następujący sposób. 51 bomb o wadze 340 kg każda, z których 27 było założonych i podczepionych w luku bombowym, a także 24 bomby, które zostały umieszczone na zaczepach umieszczonych pod skrzydłami. W drugiej konfiguracji stosowanej przez Amerykanów podczas działań bojowych nad Wietnamem samoloty przenosiły 27 bomb o masie 480 kg każda. Wkrótce potem, w listopadzie 1965 roku, Amerykanie zaczęli stosować inną taktykę, która polegała najpierw na przeprowadzeniu niewielkich modyfikacji samolotów z myślą o prowadzeniu operacji bojowych nad Wietnamem. Na skutek przeprowadzenia tych modyfikacji, jak również poszukiwań nowych baz, z których mogłyby korzystać amerykańskie bombowce, możliwe okazało się wykonywanie dłuższych lotów i zabieranie większego ładunku bojowego, którego łączna masa na jeden samolot w 1966 roku doszła do 27 tysięcy kilogramów. W miarę upływu czasu ładunek bojowy przenoszony przez poszczególne samoloty zmieniał się. Jeden z ostatnich wariantów przygotowania samolotu bombowego B-52 do lotu nad Wietnamem miał zakładać wykorzystanie 84 bomb o masie 225 kg każda, umieszczonych w luku bombowym, jak również 24 bomb o masie 340 kg każda, które były umieszczane pod skrzydłami bombowca. Jeszcze inny wariant zakładał wyposażenie samolotu w 66 bomb 340 kg, które były umieszczone zarówno w luku bombowym, jak również pod skrzydłami. Generalnie spory problem, który był bezpośrednio związany z koniecznością bazowania samolotów B-52 na terenie wyspy Guam, dało się zobaczyć po pierwszym spojrzeniu na mapę. Otóż długość misji, która była wykonywana na trasie Wietnam-Guam, to około 18 godzin, z czego na sam lot przypadało około 12 godzin. Pozostałych 6 godzin poświęcano na przygotowanie samolotu do wykonania zadania, przeprowadzenie odprawy przed lotem, analizowanie celu, sprawdzenie samolotu, a także omówienie wykonywanego zadania po powrocie załogi z lotu bojowego i składanie meldunków dla oficerów wywiadu, którzy zadawali bardzo wiele pytań. Kolejny problem stanowiło zapewnienie odpowiedniego wsparcia. Do wykonania przelotu na trasie Guam-Wietnam potrzeba było floty samolotów cystern KC-135, które docelowo bazowały na terenie bazy Kadena na Okinawie. Pobieranie paliwa zazwyczaj następowało w rejonie położonym na północ od Filipin i potem bombowce B-52 wchodziły już na kurs bojowy. Generalnie jednak początkowo Amerykanie nie mieli kompletnie pojęcia, jak efektywnie wykorzystywać samoloty B-52, które były kierowane m.in. do przeprowadzania nalotów na różne cele kontrolowane przez partyzantów Wietminu, którzy jednak w większości przypadków umieli stać się niewidzialni i uniknąć pojawienia się wielkich bombowców. W 1965 roku zaczęto wprowadzać do realizacji podobnych zadań inne samoloty z napędem odrzutowym. W tym czasie działalność bombowców strategicznych, a nawet mniej rzucających się w oczy samolotów odrzutowych z jednostek lotnictwa taktycznego, była dość monotonna. Załogi B-52 wykonywały miesięcznie od 10 do 12 lotów, podczas których ich załogi miały prowadzić zwalczanie celów, na które zazwyczaj trzeba było zrzucić duży ładunek bomb. Problem polegał na tym, że najczęściej były to różnego rodzaju oddziały partyzanckie. Skład grup bojowych wynosił w tym czasie przeważnie od 25 do 30 samolotów, co wynikało z pewnych ograniczeń, jakie nakładało na Amerykanów korzystanie z bazy Anderson na terenie wyspy Guam. Jednocześnie w miarę upływu czasu cele zaczynały ulegać zmianie, a Wietnamczycy coraz częściej mogli doświadczyć tego, czym jest ofensywa bombowa przeciwko Wietnamowi Północnemu. Pod koniec 1965 roku przeprowadzono drobne, ale za to bardzo istotne zmiany w amerykańskiej koncepcji wykorzystania bombowców strategicznych przeciwko celom na terenie całego Wietnamu. W 1966 roku Amerykanie zwiększyli też ilość bombowców zaangażowanych w działania bojowe z 30 do 50 sztuk. Jednocześnie zbudowano kolejną bazę przeznaczoną dla lotnictwa bombowego, która była zlokalizowana w Sattahip na terenie Syjamu. Wykorzystanie bazy położonej w odległości około 700 km od celów bombardowanych przez Amerykanów pozwoliło im na zwiększenie intensywności działań. W nowych warunkach lotnictwo amerykańskie było w stanie przeprowadzać nawet 3 naloty dziennie i to znacznie większymi siłami niż dotychczas. Na tym jednak nie koniec, bo w miarę upływu czasu także lotnictwo wietnamskie coraz lepiej przygotowywało się do walki z Amerykanami. Ciekawy przypadek wykorzystania samolotów B-52 przez Amerykanów w trakcie wojny wietnamskiej stanowi natomiast udział tych maszyn w bitwie o Ia Drang w listopadzie 1965 roku, gdy B-52 zostały wykorzystane do prowadzenia operacji bliskiego wsparcia własnych oddziałów walczących na pierwszej linii frontu. Co się zaś tyczy Wietnamczyków, to pojawianie się kolejnych nowych samolotów odrzutowych, takich jak MiG-21, a także zestawów przeciwlotniczych, stanowiło znaczące wzmocnienie dla wietnamskiego potencjału. Nie przekładało się to jednak na większe straty wśród amerykańskich bombowców. O tym jednak za chwilę. Musimy tutaj zrobić sobie taką drobną uwagę. Otóż jakiś czas temu wszedłem w posiadanie książki Mariana Wolina Agresja amerykańska w Wietnamie. Stanowi ona bardzo ciekawy opis działań prowadzonych przez wojska amerykańskie Widziany oczyma drugiej strony, jednakże w pewnych momentach po prostu ta praca się nie broni. Otóż autor tej pracy twierdził na przykład, że Wietnamczycy wykorzystywali do prowadzenia operacji przeciwko samolotom B-52 maszyny MiG-15, co jest nieprawdą. Generalnie lotnictwo i osłona czy obrona przeciwlotnicza Wietnamu przed nalotami ze strony amerykańskich bombowców były oparte w 100% na sprzęcie radzieckim, ale na pierwsze miejsce wysuwały się tutaj zawsze samoloty MiG-17 i MiG-21, które stanowiły podstawę wyposażenia wietnamskiego lotnictwa wojskowego. Natomiast MiGi-15 służyły tylko do szkolenia personelu latającego. Warto natomiast powiedzieć o tym, o czym polscy autorzy, którzy pisali w latach 70., jeszcze 60., nie mówili ani słowa, to to, że Wietnamczycy nie mieli żadnych sukcesów w zwalczaniu samolotów B-52. Praktycznie do 1972 roku wietnamska obrona przeciwlotnicza nie była w stanie zestrzelić żadnego amerykańskiego bombowca tej klasy. Wszystko zmieniło się w 1972 roku, a dokładniej 22 listopada 1972 roku, gdy samolot B-52D z numerem 55110, działający z bazy Utapao, został zestrzelony przez rakietę przeciwlotniczą podczas nalotu na Win. Załoga, pomimo poważnych uszkodzeń, zdołała zapanować nad maszyną i dociągnęła nad Tajlandię, gdzie opuściła pokład bombowca na spadochronach. Był to pierwszy przypadek utraty samolotu tej klasy w boju. Jednakże prawdziwy rozkwit amerykańskich operacji bojowych realizowanych z wykorzystaniem B-52 nastąpił w święta Bożego Narodzenia 1972 roku w ramach operacji Linebacker II, która jest znana historykom także pod nazwą Bombardowania świąteczne. Działania te były realizowane między 18 a 29 grudnia 1972 roku. W ich trakcie Amerykanie rzucali do walki całe fale bombowców B-52, głównie w odmianie D, chociaż zdarzały się też przypadki stosowania samolotów w wersji G, które docelowo były budowane w celu zakłócania pracy nieprzyjacielskich stacji radarowych. Nad Wietnamem latały jednak jako zwykłe bombowce, zabierając na pokład po prostu mniejszy ładunek bomb. Jednocześnie podczas wspomnianej kampanii strzelcy pokładowi latający na samolotach B-52 zapisali na swoje konto kilka zaskakujących sukcesów. Pierwszy z nich miał miejsce 18 grudnia, gdy starszy sierżant Samuel Turner z B-52 dostrzegł zbliżającego się do jego samolotu wietnamskiego MiGa-21. Gdy samolot nieprzyjaciela znalazł się w zasięgu, Turner ostrzelał go z czterech karabinów maszynowych kalibru 12,7 mm, których celna seria spowodowała eksplozję myśliwca tuż pod maszyną Turnera.
Zestrzelenie to zostało potwierdzone przez Louisa E. LeBlanca, strzelca pokładowego z drugiej, lecącej tuż obok Stratofortecy. Za swój wyczyn Turner został nagrodzony Srebrną Gwiazdą, a samolot, którym wówczas leciał, B-52 z numerem 56676, jest obecnie prezentowany w Fairchild. Natomiast kolejne zwycięstwo powietrzne odniesione przez amerykańskich strzelców pokładowych miało miejsce w Wigilię 1972 roku. Wówczas to załoga B-52 o nazwie własnej Diamond Lil wzięła udział w bombardowaniu Thai Nguyen, a dokładniej tamtejszych stacji kolejowych i wykorzystywanych do transportu materiału wojennego linii kolejowych przebiegających przez tą miejscowość. Wówczas starszy szeregowy Albert E. Moore dostrzegł szybko zbliżającego się MiGa-21, którego celnie ostrzelał. Moore otworzył ogień z 3700 metrów i prowadził ostrzał tak długo, jak MiG znajdował się w jego celowniku. Strzelec pokładowy z drugiego B-52, sierżant Clarence W. Chute, zameldował, że widział, jak ostrzelany przez Moore'a MiG staje w ogniu i spada na ziemię, jednakże straty tej nie udało się potwierdzić w niezależnych źródłach. Zresztą także pierwsze zestrzelenie nie zostało potwierdzone później po zestawieniu danych wietnamskich i danych amerykańskich. Sami Wietnamczycy przyznają się natomiast do utracenia w dniu 24 grudnia 1972 roku trzech MiGów 21, które miały zostać zestrzelone przez myśliwce F-4 Phantom, natomiast Wietnamczycy przyznają się też do utraty jednego MiGa-21, który miał zostać utracony w walce z B-52 w dniu 16 kwietnia 1972 roku, a to czyni z B-52 największy samolot w historii, który odniósł zwycięstwo w walce powietrznej. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.